Cześć kochani dziewczyny i chłopaki. W każdym moim podcaście mówię o narcyzach mężczyznach, ale to jest oczywiście spowodowane tym, że po prostu jest mi łatwiej tak mówić. Mam wrażenie, że też większość ofiar to właśnie kobiety, ale oczywiście jest to sztampa. Oczywiście te podcasty, które tworzę, są i dla kobiet, i dla mężczyzn. I również dzisiaj chcę o tym powiedzieć. Dzisiaj chcę skupić się na właśnie narcyzach, którzy są kobietami. I nie są to jedynie matki narcystyczne. Także dzisiejszy odcinek kieruję do mężczyzn, ale nie chcę mówić tutaj o matkach narcystycznych, bo raz, że nie umiem zdystansować się do tego tematu, jest mi bardzo ciężko, a dwa, że jest on po prostu dla mnie nieciekawy. Jakoś bardziej interesują mnie te tematy relacji pomiędzy mężczyzną a kobietą, pomiędzy partnerami. No i ogólnie wydaje mi się, że jeśli chodzi o narcystycznych rodziców, to też jest duży dostęp do tych informacji. Ja się nie będę tym zajmować. Może w przyszłości, na razie nie. W każdym razie dzisiaj będę mówić tu o kobietach partnerkach, no i trochę też o kobietach przyjaciółkach, ze względu na to, że też mnie ktoś o to poprosił. No i zacznijmy sobie od tego, że z kobietami narcyzami jest taki problem, że są one tak samo przebiegłe jak mężczyźni, bazują na swoich urokach, no bo jak wiemy, każdy narcyz jest przyciągający, nie? Każdy narcyz jest seksowny, atrakcyjny, no i w przypadku kobiet czasem jest to jeszcze bardziej oczywiście uwydatnione. Jak to się mówi, płeć piękna, oczywiście tutaj nie bagatelizujemy, no ale wiecie, o co chodzi, jakby te kobiety faktycznie mogą wykorzystywać to jeszcze bardziej. Ja sobie mówię to trochę tak pół żartem, pół serio, ale myślę, że to jest dosyć ważne, że jest jednak ta różnica pomiędzy tą atrakcyjnością mężczyzny a atrakcyjnością kobiety. I taka kobieta będzie emanować swoją seksualnością, będzie przyciągać mężczyzn w taki sposób. Ona będzie chciała być podziwiana. Przez mężczyzn będzie chciała być podziwiana jako taka femme fatale, a przez inne kobiety, na przykład przyjaciółki właśnie, jako wzór kobiecości, o które inne kobiety mają być zazdrosne. I często takie kobiety N, tak sobie będę na to mówić, bo nie wiem, czy jest damski odpowiednik, narcyzka, narcystka, nie wiem, jakoś dziwnie to brzmi, więc będę mówić kobiety N, wybierają sobie właśnie przyjaciółki, które są mniej atrakcyjne lub kontrastowe do nich. I tutaj mogą krytykować na przykład ich figurę, wygląd, fryzurę, ale także umiejętności takie typowo kobiece, jak na przykład bycie matką, bycie kucharką. Brzmi to może trochę szowinistycznie, no ale wiecie, to jest fajne, jak kobieta dobrze gotuje i tak dalej. Jak jest dobrą matką, się dobrze ubiera, jak jest dobrą wizytówką ogólnie dla mężczyzny.
I takie kobiety mają właśnie w sobie takie duże poczucie potrzeby konkurowania. We wszystkim chcą być najlepsze, to są takie zazdrosne diablice. Wybierają sobie przyjaciółkę, która też jest łatwym kąskiem, czyli daje sobą kierować, jest empatką. Często ma jakieś niedoskonałości lub właśnie w drugą stronę, bo ja uważam, że narcyzi, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, przyciągają osoby, które właśnie mają coś do zaoferowania, żeby móc to wziąć, zabrać i zasilić się tym, że ktoś inny stracił to, czego one nie mogą mieć. Mój ex-narcyz na przykład zawsze mówił, że strasznie mu się podoba, że jestem taka empatyczna. Niesamowite, nie? Wcześniej na to w ogóle nie zwracam uwagi. Jak bombardował mnie miłością, to był to komplement na porządku dziennym. A później w fazie dewaluacji mówił, że jestem kłótliwa i tak dalej, żebym pomyślała, że faktycznie mam problem w komunikacji z ludźmi. I on nawet kiedyś powiedział, że mi tego zazdrości, tej empatii, bo on jej nigdy nie miał. I kobiety szukają w przyjaciółkach i partnerach czegoś podobnego. Takie kobiety są bardzo przebiegłe i często też sarkastyczne. Działają w taki sposób, że budują swoją siłę na braku siły innej osoby. Czyli w przypadku przyjaciółki na przykład taka kobieta N czuje się lepiej, kiedy ta druga kobieta ma zbesztane poczucie wartości, bo to powoduje, że miałaby ona jeszcze bardziej podziwiać tę kobietę N i mówić sobie she's a lucky, she's a star. <laughs> Ale wiecie, jakby coś w dalszym tekście tej piosenki, nie? No w związku działa to tak jak w przypadku każdego narcyza. Po prostu uzależnia od siebie partnera i czeka, aż ten partner będzie gonił ją, bo to jest kobieta jak z filmu. Wrażliwa, biedna, która wyrosła na silną i niezależną, ale w środku jest krucha i on jak ten książę może ją ocalić, znaleźć tą małą księżniczkę w środku niej. O matko, chłopaki, ale wam teraz współczuję, po prostu jak sobie o tym pomyślę, to naprawdę nie chciałabym być w takiej sytuacji. W ogóle w dzisiejszych czasach, gdzie często mężczyźni naprawdę nie wiedzą, jak się zachować, na czym ta męskość ma polegać. No to jeszcze ten temat z narcyzami, kobietami N, to jest w ogóle jakby już jakieś apogeum, bardzo trudne zadanie dla was. I kobieta N będzie szukać partnera, który zapewni jej dobry status społeczny. Partner ma być idealny, najlepiej bogaty, bo to wszystko z boku ma wyglądać jak piękna, szczęśliwa rodzina, w której on jest jak Mr. Grey, ona przykładna, wspaniała żona, zawsze gotowa na seks, świetna matka, kucharka i pani domu, no i te idealne dzieci, nie? Najgorsze jest to, że taka kobieta potrafi z diablicy przemienić się bardzo szybko w takiego słodkiego misia. I partner myśli, że ma przed sobą kochaną kobietę, która po prostu czasem nie radzi sobie, a ona robi to wszystko, żeby osiągnąć to, czego pragnie.
I to jest bardzo wyniszczające dla partnera i niestety taki mężczyzna często robi wszystko dla takiej kobiety, oddaje jej cały świat, a ona go zostawia bez znieczulenia. Dlatego mamy takie poczucie, stojąc z boku, że ten facet to jest taki trochę pantofel i niestety często tak jest. Kobieta N potrafi fantastycznie manipulować, używa swojej, jak już mówiłam wcześniej, kobiecości, swojego seksapilu, swojej kobiecej wrażliwości. I zakochany facet nie może się oprzeć takiej kobiecie, a na pewno nie może się jej przeciwstawić. I początkowo ona spełnia jego poczucie tego opiekuna, tego właśnie obrońcę, który tą biedną myszkę broni, a później ona przejmuje kontrolę nad jego życiem i on nie wie, co się dzieje. Kobieta N ma obsesję na punkcie tego, jak wygląda, ale też ma bardzo wysokie mniemanie na swój temat. W każdej grupie ona musi wieść prym, więc będąc ze znajomymi, ona musi kontrolować całą sytuację. I początkowo idziemy za taką osobą. Każdy lubi kogoś, kto jest pewny siebie, jest duszą towarzystwa, wydaje się, że ma jakieś fajne pasje. Dlatego inne kobiety chętnie się przyjaźnią z nią i fascynują się taką przyjaciółką. Początkowo nawet może być ona fajnym punktem zaczepienia do takiej konkurencji, bo chcemy ją dogonić. Widzimy, że na przykład ma świetną sylwetkę, chodzimy z nią na siłownię, pożyczamy od niej fajne ubrania, rozmawiamy o życiu i problemach, bo ona z pewnością siebie daje nam te rady. Później jednak zauważamy, że w tej relacji jest tylko ja, ja i jeszcze raz ja. W domu taka kobieta też chce rządzić. Jeśli małżonkowie mają wspólną firmę, to mąż będzie tym fajnym, miłym gościem, a narcystyczna żona będzie tą jędzą, której nie lubią pracownicy. Czemu jej nie lubią? Bo wszystkie sukcesy firmy, wszystkie superlatywy będą przepisywane jej, a pracownicy nigdy nie dostaną dobrego feedbacku, a nawet jeśli dostaną, to tylko po to, żeby myśleli, że zrobili to dzięki niej lub że chwali ich, bo jest cudowną, dobrą kobietą, opiekunką i tak dalej. Taka kobieta prędzej da ci na prezent własnoręcznie zrobione pralinki, żeby pokazać, jakim jest zaradnym cukiernikiem, aniżeli pochwali cię, że coś dobrze zrobiłeś. Wszędzie musi widzieć profity dla takiej gloryfikacji swojej zajebistości, że tak to nazwę. I kolejna taka cecha wspólna wszystkich narcyzów to jest przesuwanie granic albo ich całkowity brak. I tak jak mężczyźni, kobiety kolekcjonują swoich partnerów. Nawet pozostając w jednym związku, bardzo często mają swoich wielbicieli, na przykład w postaci ex. I to podnosi ich wartość. O takich kobietach ciężko zapomnieć i mężczyźni, którzy je poznali i tęsknią za tym czasem love bombingu, zrobią wszystko, żeby ona wróciła.
Teraz jak to opisuję, to mam nawet wrażenie, że mężczyźni mają jeszcze bardziej fatalną sytuację, bo jakoś o facetach łatwiej powiedzieć, że a, to był drań, wykorzystywał mnie, znęcał się nade mną i tak dalej. Z kobietą jest tak trochę inaczej. Kobiety nadal uchodzą jeszcze za słabe, delikatne, wrażliwe. Jak taka kochana myszka mogłaby zrobić coś złego. No i fakt, że to mężczyzna teoretycznie powinien opiekować się kobietą. Oczywiście zaraz ktoś się przyczepi, że to jakieś tam stare są filozofii i tak dalej. Gówno prawda, jakby w biologii nie da się oszukać, tak jest. No i ciężko odejść, tym bardziej, że kobiety także zostawiają te otwarte furtki. Kobiety N także zdradzają. Generalnie nie ma się co rozdrabniać. One używają podobnych lub nawet takich samych metod, co mężczyźni narcyzi, no i później w podobny sposób obwiniają partnera. Takie kobiety też są wielkimi egocentryczkami. One muszą być ciągle w centrum uwagi. Ja mam wrażenie, że u mężczyzn narcyzów też tak jest, ale jednak mężczyźni nawet rozwiązując jakieś problemy, często wolą robić to w samotności. To też wynika z naszej emocjonalności. Oni niechętnie się dzielą. Kobiety bardziej emanują swoimi emocjami, potrafią być bardziej histeryczne. Dlatego też chyba częściej można je zobaczyć w najróżniejszych dramatycznych sytuacjach. I jeszcze wracając do tematu przyjaźni, no tutaj nie ma o czym mówić. To nie jest materiał na przyjaciółkę. No bo jeśli ktoś jest sfokusowany na sobie i pozbawiony empatii, to jak może na przykład radzić kumpeli na temat jej problemów? Na początku każdy narcyz chce poznać ofiarę, wyciągnąć z niej informacje. Więc kobieta N robi to samo. Ona budzi zaufanie, rozmawia na temat problemów, ale później po prostu ma to gdzieś, bo w tym wszystkim chodzi tylko i wyłącznie o nią samą. Takie kobiety są niebezpieczne dla swoich przyjaciółek. Potrafią skłócać się z facetami, z innymi przyjaciółmi. I one robią to z dwóch powodów. Z jednej strony chcą mieć taką przyjaciółkę tylko dla siebie. Lepiej nią manipulować, odłączyć ją od innych światów, żeby też wyzbyć się tego łańcucha informacyjnego. A z drugiej strony po prostu robi to z zazdrości, żeby zniszczyć te dobre strony życia swojej przyjaciółki. Taka kobieta będzie krytykować na przykład faceta, mówić o jego niewierności, podjudzać, poddawać jego zachowanie pod wątpliwość. Tak samo zresztą może skłócać kobietę z jej dziećmi. Choć może jest to troszkę mniej interesujący target, ale jednak. W każdym razie taka kobieta nie cofnie się przed niczym i będzie bawić się w liczne, toksyczne intrygi.
Jak odejść od narcyza, czy to od kobiety, czy od mężczyzny, znajdziecie w moim podcaście o tym, jak odejść. Generalnie chciałam dla siebie samej, no i oczywiście dla Was, zrobić takie porównanie i stwierdzam, że naprawdę mężczyznom może być ciężej zaakceptować fakt, że ich kobieta jest taką diablicą i może też być ciężej odejść przez przekonanie, że właśnie kobietą trzeba się zaopiekować. Szczególnie krytyczna jest sytuacja, kiedy na przykład mamy dzieci ze sobą i jest kobieta N i co, zostawić ją samą z dziećmi? To jest bardzo trudny temat. I to jest właśnie według mnie taki główny punkt manipulacji, że właśnie kobieta będzie łapać was na to, że ona jest taka malutka, trzeba się nią zaopiekować. Dlatego wy musicie być czujni i nie możecie na to pozwolić, bo ona tę granicę będzie cały czas poszerzać. Ona będzie cały czas tłumaczyć swoje zachowania, na przykład swoją zdradę, że a bo ty się mną tak nie zająłeś wtedy, a bo ja byłam sama, a bo ty wyjechałeś i coś tam. Oczywiście mężczyźni też tak robią, ale kobietom troszkę łatwiej przychodzi właśnie ta manipulacja tą swoją bezradnością. Jeśli chodzi o przyjaciółki z kolei, ciężko stracić kogoś, kto wie o tobie tak dużo i przez długi czas był wspaniałym wsparciem. Ale trzeba do tego podejść tak jak w związku. Ta osoba zabrała ci już wystarczającą cząstkę twojego życia, wystarczającą cząstkę ciebie. I po prostu czas powiedzieć stop. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia, Boże, do usłyszenia. Ciągle robię ten błąd. Wyobrażam sobie, jakbym na was patrzyła i wam to mówiła. <laughs> Do usłyszenia w następnym podcaście.